Cześć, witam Was serdecznie, Łukasz Żak, Pasieka Endo. Bez mojej gęby w tle tym razem. <laughs> Słuchajcie. Więc tak. Ule już mam porobione. Zrobiłem dziesięć uli wczoraj. To mi wystarczy na przyszły rok. I dzisiaj zbijam trzysta ramek sobie, nie? No ja ogólnie używam ramki od Sułkowskiego. Uważam, że to jedna z najlepszych ramek na naszym rynku. Gdyż mamy tutaj takie fajne czopy, nie? Je się układa na przemian, w sensie w ten sposób, nie? Jedna z tej strony, druga z tej. No i one są, tutaj mają taki ten ogranicznik, ten, nie? No i co? Czy jedna idzie w tą stronę, druga idzie w tą stronę. No i górna, wiadomo, nie? Tu mają wyżłobienie na drut, ale to chyba wszystkie ramki tak mają. Cyk, cyk. I mają na cztery druty, nie? Co dalej? Nie wiem, dlaczego większość pszczelarzy wbija, smaruje klejem, wbija tu, tu, tu i tu gwoździa. Nie mam pojęcia, czemu tak robią. Aczkolwiek ja, ja używam tego, nie? Takiego, takiego. Ja gwoździe wbijam tu, tu, tu i tu. Bez żadnego smarowania klejem. Są to szyszki trzy centymetrowe. Tyle ile ma beleczka. I to już wszystko trzyma na amen, nie? To nie ma prawa się rozejść. Także nie ma opcji, żeby to po prostu się rozlazło, wyszło, gdyż jest to wiadomo złapane tu przez te czopy, nie? Przeszło tutaj niemalże na wylot. Tutaj nawet widać tak delikatnie, nie? Że ta szywka wylazła. No i to, i to już nie wyjdzie, nie? No, nieraz się zdarzy taki coś, tylko właśnie jak tutaj ten drut wyjdzie, wystarczy go opchnąć, bo drugi i tak jest w środku. Więc i po sprawie. O. I to też trzyma jak cholera. No. To taka mała uwaga dla, dla tych takich początkujących w zasadzie, żeby się niepotrzebnie nie męczyli z tymi ramkami i z tym klejem, bo to nie ma sensu moim zdaniem. Dobra, dzięki, cześć, na razie.